Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump wystosował ostatnie ostrzeżenie do przywódcy Iranu Chomeiniego w związku z protestami w kraju. Nie igrać z Trumpem. Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki opublikował takie oświadczenie po persku, by przesłanie było jasne. Tymczasem w Teheranie otoczenie najwyższego przywódcy Ajatollaha Alego Chomeiniego przyznaje, że Chomeini opracował plan ewakuacji z Teheranu. W przypadku, gdy władze nie zdołają stłumić masowych protestów w kraju, które wybuchły na tle gwałtownego pogorszenia sytuacji gospodarczej. Pisał o tym The Times, powołując się na dane wywiadu. No i podaje się, że Chamenei zamierza uciec do Moskwy, ponieważ nie ma dla niego innego miejsca, nigdzie go po prostu nikt nie przyjmie. Sam Ajatollah, jak twierdzi wywiad, podziwia Putina i wierzy, że kultura irańska jest bardzo podobna do rosyjskiej, dlatego zostanie tam przyjęty jak swój. Nazywam się Aleksiej Pieczy. Porozmawiajmy o tym razem, ale zanim zaczniemy, proszę Was o subskrypcję kanału, zostawienie lajka pod tym odcinkiem i napisanie dowolnego komentarza pod tym filmem. To bardzo pomaga w promowaniu treści na YouTube. Będę Wam za to bardzo wdzięczny. Zasubskrybujcie mój kanał Telegram Pechii News. Link jest w opisie filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco. Często pojawiają się one szybciej niż tutaj na YouTubie. A więc według danych wywiadu, na które powołuje się The Times, najwyższy przywódca Iranu Ali Chamenei opracował plan ewakuacji. Lepiej powiedzieć plan ucieczki z Teheranu, w przypadku gdy władze nie zdołają stłumić masowych protestów w kraju, które wybuchły na tle gwałtownego pogorszenia sytuacji gospodarczej. W jednym z poprzednich odcinków omawialiśmy ten temat. Jeden jeszcze raz przypomnę, że aby zrozumieć sytuację gospodarczą w Iranie, $1 amerykański kosztuje 1,5 miliona irańskich rialów. Musicie zrozumieć, jak szalona jest tam inflacja. W ostatnim roku żywność zdrożała o 75%, a leki o 50%. Jeden oto ostatni. Według słów byłego pracownika izraelskiego wywiadu, Benego Sapti, który uciekł z Iranu po rewolucji islamskiej w 1979 roku, Chomeini zamierza uciec do Moskwy, ponieważ nie ma dla niego innego miejsca. Sam Ajatollah, według słów wywiadowcy, podziwia prezydenta Rosji Władimira Putina i wierzy, że kultura irańska jest bardzo podobna do rosyjskiej. Irańczycy i Rosjanie to bratnie narody, które powinny razem iść w stronę zachodu słońca. Tutaj już dodałem coś od siebie.
Zgodnie z planem, 86-letni Chomeini ucieka z 20 osobami ze swojego najbliższego otoczenia, w tym z pomocnikami i członkami rodziny. Jeśli zobaczy, że wojsko i siły bezpieczeństwa, które mają tłumić protesty, dezerterują, odmówią wykonywania rozkazów dowództwa lub przejdą na stronę protestujących. Jak powiedział informator wywiadu, plan B jest przeznaczony dla Chomeiniego oraz jego najbliższego otoczenia, syna i domniemanego następcy Modżtaby. Ucieczka Chomeiniego może przypominać ewakuację z grudnia 2024 roku. Jego sojusznik, obalony syryjski prezydent Bashar Assad, który uciekł z Damaszku do Moskwy, obecnie, jak pisze The Times, przygotowuje się do pracy jako lekarz na Rubljowce. Podobno jest całkiem niezłym stomatologiem. Jeden tak, według źródła, plan ucieczki Chomeiniego z Teheranu obejmuje gromadzenie aktywów, nieruchomości za granicą oraz gotówki w celu zapewnienia bezpiecznego wyjazdu. Ali posiada rozległą sieć aktywów na całym świecie, która według stanu na 2013 rok była wyceniana na 95 miliardów dolarów. Myślę, że teraz ta suma może być nawet większa. Zaznaczę, że największe ostatnio protesty w Iranie zaczęły się 28 grudnia i przebiegały szybko. Protesty, które zaczęły się na głównym bazarze w Teheranie z powodu hiperinflacji i wzrostu cen, przeniosły się do innych dużych miast i prowincji Islamskiej Republiki. Jak poinformowała agencja informacyjna Human Rights Activism, protesty objęły ponad 220 miejscowości w 26 z 31 prowincji Iranu, czyli praktycznie w całym kraju. Według tego źródła liczba ofiar śmiertelnych podczas tłumienia protestów wyniosła już co najmniej 20 osób, a liczba aresztowanych przekroczyła 1000. Donosi się, że bojownicy Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, którzy chronią reżim ajatollahów, otwierają celny ogień do protestujących, czyli strzelają już by zabić. Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump zadeklarował gotowość wsparcia irańskich demonstrantów, jeśli władze rozpoczną ich zabójstwa. Ale Trump jeszcze nie podjął działania. Ale tutaj ważne jest, aby zaznaczyć, że masowe protesty w Iranie trwają już od ponad tygodnia i co istotne stopniowo nabierają cech zorganizowanego, zbrojnego oporu. Obecna fala protestów oczywiście nie dorównuje skalą wydarzeniom z lat 2009-2010, kiedy liczba aresztowanych szła wręcz w tysiące, ale pod względem intensywności i zasięgu geograficznego jest porównywalna, a miejscami nawet przewyższa protesty z 2022 roku. Kluczową różnicą obecnych wydarzeń jest aktywny udział grup plemiennych i klanowych z terenów wiejskich. To jest bardzo ważne. To oznacza przede wszystkim masowość.
Obecność broni palnej u protestujących. Nie mogę tego pokazać na YouTube, ale jeśli bardzo będziecie chcieli, w sieci znajdziecie nagrania, gdzie protestujący mają już karabiny automatyczne. Równocześnie odnotowuje się działania różnych rewolucyjnych ugrupowań, których w Iranie, nawiasem mówiąc, jest całkiem sporo, to znaczy poczuli, że można dokonać rewolucji. Siły bezpieczeństwa, głównie Basidż Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, to młodzieżowe skrzydło używające broni bojowej. Napisy stworzył Dima Torzok. To niestety prowadzi do wzrostu liczby ofiar i zamienia uliczne starcia w lokalne epizody bojowe z próbami przejęcia obiektów reżimowych. Przede wszystkim chodzi o bazy Basidż, posterunki policji i punkty kontrolne, głównie w prowincjach i na obszarach wiejskich. Ważne jest, aby zaznaczyć, że Basidż działa z wyjątkowym okrucieństwem. Jednocześnie narasta także opór symboliczny, czyli podpalenia portretów ajatollaha, podpalenia plakatów przedstawicieli reżimu. To wszystko stało się regularnym zjawiskiem. Czasem zdarzają się dziwne incydenty, na przykład wybuchy związane ze sprzętem Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, ale nie wiadomo, co dokładnie eksplodowało. Niemniej jednak wybuchy są już również odnotowywane. Hasła protestujących wciąż pozostają skrajnie radykalne. W Buszerze pojawiały się na przykład wezwania, których sens sprowadza się do tego, że kraj nie będzie wolny, dopóki religijni. Oto jedno z haseł brzmi mniej więcej tak. Dopóki nie pochowają wszystkich mulłów, ta ojczyzna nie stanie się ojczyzną. Protestom towarzyszą akty brutalnego samosądu. W jednym z szeroko nagłośnionych epizodów uczestnicy zamieszek zlinczowali bojownika ugrupowania Basidż. Jeden, jak twierdzą eksperci, przemoc ze strony protestujących nie ma charakteru spontanicznego, lecz jest całkowicie świadoma. Jeden wykazują gotowość do eskalacji i użycia ciężkich środków. Przy tym pozornie chaotyczne działania często okazują się taktycznie przemyślane. Wyjaśnię, o co chodzi. Na nagraniu widać jeden z epizodów, gdzie tłum protestujących celowo się rozstępuje, przepuszcza kolumnę tych Basidżów, a następnie zamyka się, atakuje ich, powala i odbiera im motocykle. Wydawało się, że to chaos. Tłum się rozstąpił. Basidżowie ruszyli naprzód, lecz to było zorganizowane. Co jeszcze ważne, trzon protestującego rdzenia stanowią młodzi mężczyźni, szczególnie widoczny jest Beludżystan, gdzie miejscowi otwarcie deklarują solidarność z powstańcami irańskimi i gotowość do oporu. Na tle eskalacji najwyższy przywódca Iranu, Ajatollah Ali Chamenei, wygłosił ostre oświadczenie, dając do zrozumienia, że nie będzie dialogu z protestującymi, a uczestników zamieszek należy przywołać do porządku.
Warto zauważyć, że na tle bezpośredniego konfliktu z Iranem i obecności szerokiej siatki agenturalnej w kraju, izraelskie kierownictwo coraz otwarciej wypowiada się na poparcie protestów. Na przykład wczoraj, 4 stycznia, otwierając posiedzenie rządu, premier Izraela Benjamin Netanyahu oświadczył, że Izrael solidaryzuje się z walką narodu irańskiego o wolność i sprawiedliwość i nie wykluczył, że Iran stoi na progu przełomowego momentu. Biorąc pod uwagę niedawne wydarzenia w Wenezueli, gdzie reżim Maduro znalazł się pod presją podczas błyskawicznej operacji Stany Zjednoczone Ameryki, tego typu sygnały w Teheranie raczej nie powinny być traktowane jedynie jako retoryka. Dodajmy do tego jeszcze wypowiedź samego Trumpa, który coraz częściej i otwarciej sugeruje, że byłby zadowolony, gdyby reżim ajatollahów w końcu upadł. A na dodatek ostatnio Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki opublikował po persku grafikę, na której napisano coś w stylu „nie igrać z Donaldem Trumpem”. No i oczywiście po persku, żeby adresaci na pewno to przeczytali. Można więc założyć, że po Syrii i Wenezueli to właśnie Iran może znaleźć się na celowniku kolejnego dużego geopolitycznego konfliktu. Dlatego dalej obserwujemy protesty w tym kraju. Postawię tu wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwonek i zostawcie lajka. Przyjaciele, jeśli ten odcinek był dla Was przydatny lub interesujący, możecie wesprzeć ten kanał na YouTubie finansowo, przekazując darowiznę lub wykupując subskrypcję przez poniższe linki. W opisie tego filmu jest napisane wsparcie dla kanału Aleksiej Pieczy. Wybierzcie dowolną, wygodną dla Was formę. Będę wdzięczny za każde Wasze wsparcie. To wszystko na dziś. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia.